Jonasz, jak się walczyło przed rawicką publicznością?
Bardzo dobrze. Czu- Czuć było ten doping, dużo pomagał i naprawdę fajne przeżycie, nie?
Jesteś zadowolony z występu?
Bardzo. Długa była przerwa teraz, po prawie rok i fajnie tak wrócić przez drugą rundę wygraną.
Przez R S C wygrywa zawodnik z narożnika czerwonego Jonasz Walenczak, Sport Walki Rawicz. Wielkie brawa dla zwycięzcy, ale wielkie brawa też dla Oliwiera Szymorka. Bo